Szymon Hołownia stał się tym członkiem koalicji rządzącej, którego podejrzewa się o to, że jest nielojalny wobec partnerów i będzie współpracował z PiSem. Chociaż sam zainteresowany zaprzecza, to wypowiedzi członków jego partii mogą świadczyć o nie najlepszej atmosferze w rządzie. Oto co mówiła Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz w T V P Info.
Panie redaktorze, prowadzimy tę rozmowę przy stole i też powiedzieliśmy, jeżeli mamy być w tej koalicji, to chcemy mieć instrumenty wpływu na to, co robimy. Chcemy móc realizować zobowiązania wobec ludzi. My nie jesteśmy kwiatkiem do kożucha, że po prostu jesteśmy w koalicji, ale nie mamy żadnych instrumentów, nie możemy żadnych spraw załatwiać. Chcemy móc załatwiać. To się wydaje oczywiste, że jeżeli tracimy, bo taka jest umowa koalicyjna, fotel marszałka, to oczekujemy wpływu w innym obszarze. Został położony na stół kwestia wicepremiera, ale my jesteśmy naprawdę gotowi do rozmowy, ale do rozmowy, w której efektem jej jest realny wpływ Polski dwa tysiące pięćdziesiąt.
Michał Kobosko w rozmowie z Wirtualną Polską powiedział, że jego lider jest atakowany. Widać, że nie widzi on w tym winy samego Hołowni.
Wrażenie, że dzisiaj każdy ruch Hołowni będzie krytykowany przez bardzo wielu, bo dzisiaj jest taki sezon, sezon polowania na Hołownię.